No cześć, to ja muszę kolejnego specjala. I za chwilę wam pokażę tą postać. Nie ta, nie z tego. Ta osoba, co mnie oszukiwała. Ona się nazywa Mroczna 123 spacja 123 spacja 123 45. Nie dodawajcie jej, proszę. Bo ona was oszukuje. Zrobić ci VIP? Tak. To podaj hasło. Nie. Dasz mi prezent, mam urodziny? Nie. Ja ci dam też oko. Dasz inny? Dawaj teraz mi. Dasz włosy albo spódnicy. Nie zbieram na komplet. Dawaj włosy jakieś albo spodnie. Ok, ale ty piesa. Jak ty dasz piesa, dam ci cztery piesy. Daj włosy. Mam tylko dwie pary. Tutaj ładne bluzkę, ok. Już i koniec, dawaj piesy. Jak dasz coś jeszcze, dam sześć prezentów. O, zablokuję. Proszę, daj piesy. To ty daj coś fajnego. Ja dałam ci na YouTube. Jak ty dasz, to ja tobie dam. Ja ci dałam trzy prezenty, daj mi teraz, kłamco. Halo, kłamco. Proszę jej nie dodawać do znajomych, bo ona was oszukuje. Bo ona cały czas mówi, że ma urodziny. Za chwilę ją zablokuję. Jeszcze proszę ją zgłosić i zablokować potem, dobra? No. Bo ona jest jakąś kłamcą. I znowu zła mój kusunk. Nie. No dobra, co tu zrobić na specjal? Krótki specjal, koniec.